Cześć, witam na swoim kanale. W tym filmie chcę Wam powiedzieć, jak zadbać o tunel foliowy, czy też tunel z poliwęglanu w zimę. Zima to jest bardzo dobry czas na odpowiednie zadbanie o nasze tunele, nasze szklarnie, ponieważ nie ma tutaj nic uprawianego, nie ma tutaj żadnych roślin, nie ma żadnych warzyw, więc to jest bardzo dobry czas, żeby o ten tunel właśnie zadbać. I pierwsze, co należy zrobić, to tak samo jak w lato, wietrzymy tunele. Wietrzymy tunele, jak widzicie, ja już mam tam drzwi otwarte. Tak wygląda tunel w środku po sezonie. Są tam jakieś drobne narzędzia, ale to nie o tym. Tak, wietrzymy tunele. Dlaczego wietrzymy? Po pierwsze, w chwili, gdy tunel przestaje być wietrzony, w środku czuć nieprzyjemny zapach. Czuć stęchliznę, czuć yy, powietrze takie zastane, w którym bardzo dobrze rozwijają się pasożyty, w którym bardzo dobrze rozwijają się patogeny. Wietrzenie, i nie musi to być wietrzenie codzienne, może to być wietrzenie raz na cztery pięć dni, tak po dziesięć piętnaście minut, żeby przewiało ten cały tunel, żeby go <clears throat> powietrze to wymienić. To pomoże w zachowaniu zdrowego środowiska w tunelu, tak żeby w przyszłym roku, właściwie w tym roku już, bo już mamy dwudziesty szósty rok, uprawa była jak najbardziej efektywna. Kolejna sprawa to wysprzątanie. Jak widzicie, ja już nie mam tutaj żadnych warzyw, żadnych roślin, żadnych upraw. Zostało tam parę liści sałaty, które za chwilę mogę, za chwilę je, ich się pozbędę. Ale niektórzy zostawiają pomidory, papryki, krzewy do wiosny. Dopiero wiosną zaczynają uprzątać teren, zaczynają sprzątać tunel. Moim zdaniem jest to błąd. Krzewy pomidorów, papryk ja już usunąłem dawno temu. Pokazywałem Wam ten też, kiedy to zrobiłem. Tam mam sadzonki, sadzonki porzeczki, dlatego one są schowane pod dachem, ale sprzątamy to, co jest niepotrzebne, po prostu wynosimy z tunelu, odkażamy. Kolejny punkt. Odkażamy cały tunel i odkażać możemy na kilka sposobów. Pierwsze, odkażamy ziemię. Możemy to zrobić gnojówką ze skrzypu. Ona świetnie się sprawdzi, świetnie odkazi, ale z całą konstrukcją. Dla osób, które chcą mieć stuprocentową pewność, że wszystko, całe odkażanie zostało wykonane prawidłowo, najlepszym rozwiązaniem jest wypalenie siarki. Wypalenie siarki jest to stuprocentowa praktycznie metoda, że każdy zakamarek, każde tutaj miejsce pod stelażem, Wszędzie tutaj ten dym dojdzie i wszystkie patogeny, wszystkie choroby, wszystkie grzyby, pleśnie, wszystkie te e, po prostu zostaną zniszczone. Minus tej metody jest taki, że po siarce zostaje bardzo duży brud, bardzo dużo, wszystko jest praktycznie tunel do mycia, dlatego ja wypalać siarki w tym tunelu nie będę, będę odkażał go dopiero wiosną i film z odkażania dla Was nagram, więc polecam subskrybować kanał i oglądać, żeby być na bieżąco z tym, jak ja będę tutaj odkażał ten tunel. Z racji tego, że mamy zimę, jeżeli opady śniegu u Was są duże, to należy odśnieżyć taki tunel. Jest to kolejna praca, którą należy wykonać. Jak widzicie, u mnie na tunelu jest około centymetra śniegu. U mnie nie ma tak intensywnych opadów jak w reszcie Polski. Wziąć tylko pod uwagę to, że ode mnie do Mławy w prostej linii jest ze sto kilometrów i u mnie spadło z dwa trzy centymetry śniegu, a tam jest grubo ponad pół metra, więc w takich warunkach, ale też przy mniejszym, mniejszych opadach należy odśnieżać tunele. Ten tunel mój z poliwęglanu, on jest półokrągły, więc śnieg nawet przy większych opadach z niego samoczynnie się osuwa, ale nie należy polegać tylko na tym. Pokazywałem Wam tunel u mojego sąsiada, jak go zerwało. W listopadzie były duże opady śniegu u mnie akurat i jak widzicie, tunel u mnie nie jest zniszczony, u niego został połamany. U mnie przetrwał, ponieważ profile pomiędzy sobą mają sześćdziesiąt siedem centymetrów odległości, dlatego ten tunel był, jest dość mocno podparty, te płyty, dość, dość jest stabilny i one mają przekrój kwadratu, więc jest też ciężej go zgiąć, ale jeżeli będą intensywne opady śniegu, u siebie również będę odśnieżał, będę, będę pilnował tego, żeby mi po prostu ten ciężki śnieg nie uszkodził tunelu. I ostatnią rzeczą, jaką należy wykonać, i to praktycznie trzeba wykonywać nie tylko teraz, ale też przez całą zimę, to nawadnianie podłoża. Nawadnianie podłoża, ja Wam pokazywałem, że ja nawadniam podłoże z Mausera, z tej wody opadowej, która pada. Tu mam węże i wlewam po, po kolei w każdy, w każdy zagon wodę, ale tak jak gdzieniegdzie w Polsce jest bardzo dużo śniegu. Wykorzystajcie go, nie wyrzucajcie go. Śnieg to nie jest problem, możecie go narzucić do tunelu na takie właśnie zagony i będziecie mieli będziecie mieli świetnie nawodnione podłoże. W zeszłym roku pod jednym z filmów miałem jeden czy dwa komentarze, że, że śnieg to jest bardzo mało wody. Otóż nie, metr sześcienny wody, metr sześcienny śniegu to jest około osiemset litrów wody, więc jeżeli to się rozpuści, a przy opadach sięgających nawet piętnaście centymetrów pokrywa, to tego śniegu mamy i tak bardzo dużo. Każdy ma jakieś tarasy, każdy ma podjazdy pod dom, pod garaż, więc tego śniegu przeliczając jest dość sporo i szkoda, żeby ta woda się zmarnowała. Dodatkowo, jeżeli będzie ujemna temperatura, śnieg zabezpieczy Wam podłoże przed nadmiernym przemarzaniem, a co za tym idzie, będzie to podłoże też biologicznie żywe, ponieważ w, na zewnątrz, gdy są niskie temperatury, całe, wszystkie organizmy, dżdżownice, nie dżdżownice, wszystkie mikroelementy, no, no mikroelementy nie, ale dżdżownice schodzą niżej, nie przerabiając nam tego podłoża. Natomiast jeżeli jest na nim warstwa śniegu, nawet dwadzieścia centymetrów, to już jest izolacja, to już pod samym wierzchem, pod samym wierzchem jest e, miękka ziemia, te dżdżownice tam chodzą, żerują, przerabiają e, wszystkie minerały, wszystkie składniki, wszystko to, co tam było dostarczone jesienią, żeby to podłoże było jak najbogatsze. Widzicie, u mnie w, nie jest za zimno, nawet w tunelu wody, ten, ziemia nie jest zmarznięta, ale jeżeli u Was jest, nie przejmujcie się tym, ziemia spokojnie, spokojnie sobie poradzi. Tu jeszcze wracając do dezynfekcji, bo mi się teraz przypomniało, jeżeli macie u siebie w tunelach takie pręty jak ja do podwiązywania pomidorów, albo macie tyczki, którymi podwiązujecie pod, podpory, pomidory czy papryki, możecie je również teraz odkazić, żeby, żeby yy, nie przenosić patogenów. Tu jeszcze dopowiem do, powiem jedno zdanie o samym wietrzeniu. Wietrzenie tunelu zapobiega korozji tych oto elementów. Pomimo tego, że to jest, że one są ocynkowane, ten ocynk jest dość słabej jakości niestety i w miejscach spawów, jak widzicie, u mnie jeszcze rdza się nigdzie nie pokazuje, ale w środku w profilach już zaczyna się pokazywać e, ruda, więc trzeba po prostu o ten tunel zadbać, tak go przewietrzyć raz na trzy cztery dni i wszystko będzie dobrze. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.